Dzień dobry, kochani.
Dzień dobry.
Witajcie w kolejnym odcinku. My się serwisujemy i za chwilę ruszamy dalej. Zapraszamy.
Moi drodzy, zabieramy Was dzisiaj do Teatru Minack. Zobaczcie ten widok. To teatr wybudowany, a można nawet powiedzieć wyryty w skale klifu. Kilka słów o samym teatrze. Sfinalizowała go Rowena Kate, angielska aktorka teatralna. Przepiękne miejsce i to jest jedno z najbardziej charakterystycznych miejsc w Kornwalii. Moje kochanie bardzo chciało tu przyjechać i w końcu tu jesteśmy.
Bardzo.
Piękna roślinność, można powiedzieć jurajska. Na pewno sobie kupimy jednego z tych koleżków, <laughs> koleżków nazwane.
Kupimy, mieliśmy kiedyś jednego z Polski.
Mieliśmy kiedyś jednego z Polski. Fenomenalna roślinność. Zaczęto budowę tego teatru w 1930 roku mniej więcej. Jest on bardzo malowniczo położony na szczycie granitowego klifu. A co ciekawe, teatr jest nadal wykorzystywany do przedstawiania sztuk teatralnych. Źródła mówią, że jest tutaj przedstawianych około 17 sztuk rocznie. I pomyślcie sobie, że Rowena Kate, ta aktorka, poświęciła całe życie budowie tego teatru. Tutaj możecie zobaczyć główną scenę teatralną i miejsca siedzące dookoła, trybunę, a tam na górze miejsce ekipy obsługującej przedstawienia. To jest właśnie główna scena, nie jest jakaś potężna, dlatego że przedstawienia tutaj są w ograniczonej liczbie osób. Ale cała idea była taka, że wyobraźcie sobie oglądanie spektaklu na tej, powiedzmy, mini scenie, chociaż to całe jest sceną, i z takim tłem. Fenomenalnie. I tak Teatr Minack wygląda z perspektywy aktora. Znalazłem też informację, że łączna długość tych wszystkich zawijających się tutaj wokół tego klifu ścieżek i schodów ma ponad kilometr. Poza tym wydaje mi się, że nie jeden ogrodnik pracuje tutaj na pełen etat. I z takich szczegółów wszędzie są rozłożone tutaj głośniki, żeby potencjalne przedstawienie miało bardzo dobry rozgłos w tym otwartym terenie.
A jeśli chodzi o lokalizację, znajduje się on około 4 mil od Land's End i jest położony na południowym wybrzeżu z widokiem na Ocean Atlantycki. Elka się nam tutaj relaksuje na słoneczku. Ja chciałem wam tylko powiedzieć, że wstęp do tego teatru kosztuje 7,50 od osoby, także jeżeli chodzi o angielskie atrakcje turystyczne, to nie jest jakaś wygórowana cena. Jest po prostu w miarę przystępna.
Bardzo przystępna. Jak na te widoki, to tak, to bardzo, bardzo warto.
Tak, i oczywiście nie ma tutaj czasu, limitu czasowego, można spędzić ile się chce w tym miejscu. Zrelaksować się,
Napisać dzieło sztuki.
napisać dzieło sztuki, zainspirować się.
Dla artystów super miejsce.
Tak. I nie bez przypadku o tym mówimy, dlatego że czytaliśmy, że bardzo dużo artystów znalazło natchnienie i inspirację w tym miejscu. Także jeżeli ktoś z Was jest artystą i szuka inspiracji lub natchnienia, zapraszamy do Teatru Minack. Czekamy na przedstawienie.
Te rośliny. O, ta mi się podoba. Fajna jest czarna. I ta zielona z tyłu, o tu, też fajnie wygląda.
Tak, weźmiemy sobie próbkę na pamiątkę i postaramy się jej nie zabić. Postaramy się ją wyhodować zgodnie z zaleceniami.
To jest spoko, bo to patrz, to kwitnie. Tak na czerwono bardziej, nie?
To weźmy to.
Fajnie to wygląda.
Właściwie to nie kwitnie, tylko ona zmienia kolor.
No i tak się rozrasta, nie?
Chyba wybraliśmy.
Nie no, mi się bardziej cały czas ta podoba czarna. Ale nie wiem, no.
To bierzmy obydwie.
To dwie dychy?
<laughs> Tani wstęp, to chociaż kwiatki będą. Parking całkiem spory. Można tu oczywiście przyjechać kamperem. My stoimy jako jedyny kamper na tym parkingu. Elka płaci za kwiatka i jedziemy na plażę. I proszę bardzo, mamy nowego kwiatuszka. Jesteśmy ponownie na plaży Porthcurno. Wykrywacz w ręce. Jest to plaża, która należy do państwa, także można spokojnie na niej szukać. Jest funcik. Jezu. Ile ja przeszedłem? Tyle? I mamy funta. Super.
O proszę, 20 pi. O. Jeden pens, kolejny. O Jezu, tyle szukałem. Tyle szukałem, no. Zobaczcie, 20 kolejna. No, coś tam wychodzi. Podsumowując, moi drodzy, wyszło niewiele. Co jest ciekawe, jak pamiętacie mój odcinek z plaży, gdzie szukałem detektorem w Kent, po prostu, tam gdzie mieszkamy, to było bardzo dużo kapsli. Porównując do tego miejsca są tylko dwa kapsle. Jest funt, funt 40, funt 43, rękawiczka, widelec, jeden śledź do namiotu. No i porównując naszą plażę lokalną, no to tutaj bardzo dbają, albo pilnują się ludzie i nie wyrzucają, w co wątpię, albo po prostu lokalne służby porządkowe dbają o to, żeby na plaży było czysto. No jestem pod wrażeniem. Monet całkiem ładnie się udało nazbierać. Śmieci prawie brak. Świetnie. Zamieniłem wykrywacz na wędkę i idziemy troszeczkę porzucać. Chyba sobie wejdę na tą skałę tutaj po lewej. Na pewno mnie ochlapie 100%. Ale to nic.
Żegnamy się z tym miejscem. Fajnie było. Polecamy, jeżeli chcecie tu przyjechać, naprawdę warto. Chodzę z wykrywaczem, łowię ryby, na urlopie jestem. Ja się później dziwię, że czemu ja taki zmęczony z tych urlopów wracam. Tak to wygląda na mapie. Zobaczcie, tu jest nazwa. I my stoimy sobie w tym miejscu tutaj dokładnie. Plaża wygląda tak, z tym, że trzeba uważać, bo w tym miejscu, gdy jest przypływ, odcina resztę plaży, także trzeba uważać, żeby się nie odciąć. A tutaj na wzgórzu przy plaży widać Teatr Minack. Chciałbym chociaż na jeden dzień zostać prawdziwym rybakiem i działać, łowić ryby w takiej flocie. Ale no, na 1-2 dni góra. Zobaczyć, jak to jest być prawdziwym rybakiem. Elka montuje dla Was vloga. Dojechaliśmy sobie w nowe miejsce i właśnie za to to kochamy. A zwłaszcza gdy codziennie mamy inny widok za oknem. Jutro Wam dokładnie pokażę, gdzie jesteśmy. Jest kolejny dzień, kolejny wietrzny dzień. Spaliśmy w takim miejscu. Jest to parking, już Wam pokażę dokładniej. Z częściowym widoczkiem na plażę, dlatego że nie było miejsca bliżej, jak widzicie. Najpopularniejszy kamper w Anglii. Volkswagen Transporter. Pełno ich wszędzie. A tam sobie stoi chyba Crafter, tak, Crafter 4x4. Oni mają najładniejszy widok. Ale my też nie mieliśmy źle. Są tutaj 4 parkingi. Jesteśmy w miejscowości Prasands. Na wszystkich parkingach można zostawać na noc, także bardzo fajnie. A otoczenie miasteczka jest takie, że wszędzie są parki karawanowe i kampingi. Na parking zakaz wjazdu mają tylko autobusy, ale wszystkie inne pojazdy mogą i zostanie na 24 godziny kosztuje 8 funtów. My płaciliśmy właściwie 5 funtów, bo tylko zostaliśmy na noc, także na 12 godzin. Plaża z kolei nie jest własnością prywatną, jest własnością państwa, także można na niej pochodzić z wykrywaczem. My mamy troszeczkę inne plany, nie mam czasu bardzo na wykrywacz, dlatego że musimy jechać w inne miejsce. Właściwie nie musimy, ale chcemy tak naprawdę. Wieje okrutnie dzisiaj.
I a propos wykrywacza, to widać, że właśnie ktoś tam chodzi. I gdybyście chcieli sobie tutaj przyjechać i zostać na dłużej, to oczywiście, jeżeli ktoś lubi takie rzeczy, to zabierzcie ze sobą wykrywacz. Wędki również. Piękna, wielka, piaszczysta plaża. Jest tutaj też kilka miejsc z takim podstawowym zapleczem gastronomicznym, także można sobie coś kupić do jedzenia. I jest to kilka mil na wschód od Penzance. Miejsce ogólnie bardzo fajne na noc. Dużo kamperków. Wiecie, w takim otoczeniu innych kamperów człowiek się czuje jakoś inaczej w sumie.
Tak, bezpieczniej.
Bezpieczniej. My tu tylko tak naprawdę na noc byliśmy, tak jak mówiłem. Teraz jedziemy w następne miejsce. Wam polecamy to miejsce, bardzo spokojne, ale busem nam bujało trochę.
No ale to już niezależne od miejsca.
Niezależnie od miejsca, tylko zależnie od pogody.
To tyle w dzisiejszym odcinku. My jedziemy dalej w jedno z moim zdaniem najfajniejszych miejsc w tej okolicy.
Tak. Trzymajcie się i do następnego odcinka.
I do zobaczenia.
Miłej niedzieli. Na razie.
Merci!